Recording.
Gdzie...
Sobie wyobraź takie drogi w Polsce, nie?
Witajte w Czesku! Witajte, umiłowani moi! Jesteśmy w Czeskiej Republice. Za mną podróżuje syn. No i jedziemy sobie Jedziemy sobie właśnie przez czeski kraj. Właśnie wjechaliśmy od strony tutaj Golińska. Mieliśmy jechać gdzieś dalej, ale niestety zaczęło po drodze nam padać, kropić. A powiem szczerze, że nie jestem tak do końca ani Łukasz przygotowany, ze względu na to, że nie wzięliśmy z sobą jakiegoś tutaj przeciwdeszczowca. Ja tam co prawda mam, ach, wydawałoby się dobrą kurtkę. Uwielbiam tędy jeździć, to jest taki do nas, dla nas skrót, jadąc do Wałbrzycha. Patrz, jakiego tu mamy rycerza ładnego. A trochę ten deszcz pada. Możesz mnie też wyprzedzić, żebym cię...
Nie, jestem...
Jesteś niefotogeniczny.
Nie czuję, nie czuję się pewnie w Czeskiej Republice.
A, nie, nie chcesz się pokazać tutaj, <laughs> jak to się nazywa? Tak, Łukasz jedzie na y, motocyklu Małżowinki, na Elżuni motocyklu, na Hondzie. Nie siedzi za mną. Właśnie, bo nie powiedzieliśmy, w jakim to składzie, jak to jedziemy. No, docieramy, docieramy. Jakby nie było, to już drugie pięćset w Weli motocyklu. Żeby jak wyzdrowieje, to żeby miał już dotarty motorek. Drogę tą dość, yy, drogę tą dość dobrze znam, z racji tego, że dość często pod, yy, jeździłem tędy, bo jest yy, fajny skrót. A my jedziemy w stronę Broumowa, w Maczowie przekroczymy granicę, bo już dawno tamtędy nie jechałem. Możesz mnie wyprzedzić. Tadam, Łukasz. Tak się prezentuje Małżowinki maszynka i tak się prezentuje na nim Łukasz, na niej Łukasz. Że kurczę, ja tak wolno kaleczę, a ten od razu poszedł dzidą. O nie, no kurczę. Zostawił starego z tyłu. Uważaj, biorę.
Długo nie prowadziłem, nie?
No nie, no a wiesz, jechać tu jest taki popieprzony ten, jedno to skrzyżowanie. Wiecie, co się dowiedziałem niedawno? Że tu jest piekielna Biblia. Jedna, jedyna taka książka chyba na świecie. Znaczy generalnie jest tu kopia tej książki. A to dlatego, że Szwedzi ją zakosili z tutejszego, z tutejszego klasztoru i nie oddali. Jako zdobycz wojenną sobie ją wzięli. Natomiast Czesi, sobie, Czesi zrobili sobie kopię tej książki. W oryginale ona siedemdziesiąt pięć kilo ważyła. Książka niesamowita. Nazywa się Biblią Diabła, bo tam jest, no to jest generalnie dzieło, dzieło takie święte, sakralne, ale jest tam podobizna diabła zrobiona, taka dość, dość powiedzmy, jak na tamte czasy, straszna się miała wydawać. Także tutaj ta Biblia Diabła jest, no jest dość ciekawym dziełem i No, w-, warto byłoby to zobaczyć. Być może kiedyś uda mi się zobaczyć.
Jestem głodny.
No to ile? Pół godziny jesteśmy w domu, Łukasz. Już mnie dupsko boli.
Mnie boli plecy czy kręgosłup, nie wiem. Łopatka lewa mi boli.
No mnie, mnie też kręgosłup boli, ale dupsko najgorzej.
Eee, z dupskiem nie jest tak źle. Wygodnie jest.
No i właśnie. Wjeżdżamy do Tłumaczowa, do Polski. Otowice się kończą.
O, nie boli.
Co cię boli?
Ten kręgosłup, tam łopatka. Jakby nie wiem, kurde. Jakiś szpilkę biją.
Chcesz stanąć?
Nie wiem, właśnie, zastanawiam się. Możemy gdzieś stanąć, nie?
Dobra. Uważaj tutaj, jak będziesz zjeżdżał, żeby się nie wywrócił. Pomalutku.
O, tutaj ślisko jest.
No, m-, mówiłem ci, że jest ślisko. To coś zjemy, coś się napijemy. Ja się napiję coś. Że puścimy ten autobus, niech sobie jedzie prędzej, bo on będzie, będzie zapierdzielać będą. Słyszysz mnie?
Tak.
No, dobra. Panie synu, proszę jechać. Pa. Także umiłowani moi, już jesteśmy w Polsce! Jesteśmy w Polsce, przejechaliśmy granicę. W Tłumaczowie byliśmy na mm, posiłku regeneracyjnym, takim po-, pożywnym, mm, takim super hiper.
Suchy rogalik.
Zjedliśmy Seven Daysa. Zjedliśmy Seven Daysa i jedziemy. Już jest fajnie, bo zobacz, już są liście, takie malutkie, ale już są. Można powiedzieć, że nam się dzisiaj ta wycieczka w miarę udała. Troszeczkę pojeździliśmy. Jak dojedziemy do domu, to jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów będzie przejechanych. Kurde, zaczyna coraz mocniej kropić.
Fajnie jest.
No.
No, pachnie deszczem, więc trochę się martwię.
No, ale zdążymy. No, jeżeli już, to tak naprawdę, Łukasz, do domu mamy stąd yy, pół godziny. No, coraz więcej tych kropli.
No, ta moja kamera to też nie jest, yy,
Dobry pomysł.
yy, nie jest water resist, także chyba zaraz <laughs> będę musiał jednak ją ściągnąć. No, coraz mocniej pada. Także na krzyżówce chyba tam staniemy, ja ją, ja ją sobie schowam. O, za duże jest niebezpieczeństwo, że ją szlak mi trafi. Także tutaj yy, poczekaj, ja Łukaszku, nie pędź, ja muszę po prostu... Zaraz jest krzyżówka. No ja sobie tutaj zatrzymam się z boku.
Kiedy chciałem stanąć?
Mm.
Nie skręcamy.
No to będziemy skręcali, Łukasz, w, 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 w prawo.
W prawo.
A stań tutaj na, na poboczu. Wjedź na pobocze. Ja sobie tę kamerę ją chyba... No niestety muszę ją, muszę ją ściągnąć, bo po prostu szlak mi ją trafi. No nie mam... Ten akurat model, który jest, to niestety nie jest odporny na, na deszcz. Niestety, także z filmowania nici. Ja nie chcę po prostu stracić kamery.
Ten będę miał ładowarkę. Mam włączyć?
Proszę?
Ja taką stówę, mam włączyć ładowarkę?
No, można wyłączyć.
Bo ja mam taką, taką sto procent. Ładnie ładuje.
Już tak mi na tymże nagraniu nie zależy, żebym robił takie dziwne rzeczy.
Uważaj, to jest taki dziura, musisz zamówić sobie.
Co? Nie, ja widzę.
Uważaj, uważaj.
Co?
Nie strasz mnie, bo masz taką dziurę, nie?
Czy tutaj o to ci chodzi?
No.
Nie, no Łukasz.
No się martwię, nie?
No to zjeżdżam i wjeżdżam. No jedź już. Tylko wpuść tamtych.
Kogoś nie jedzie.
O, pada, widzisz?
No.
Także umiłowani moi, tutaj zakończymy naszą nagrywkę z Łukaszkiem. Dosłownie brakuje nam, ja wiem, dziesięciu minut jazdy, aby znaleźć się w naszych matczynych Pieleszach, w naszej kochanej miejscowości, u naszej kochanej małżonki i mamusi w jednej osobie. Mam nadzieję, że Wam się choć troszeczkę podobało. Nasza wyprawa nam się bardzo podobała. Zapraszamy do nas, zapraszamy na następne vlogi, które wkrótce powinny się pojawić. Także do zobaczenia. Pa!
Pa.
Kurde, jaka mała, nie? Ale miała te.
Balony? Nie patrzyłem się.
Nie patrzyłeś się na balony?
<laughs>